Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Zróbmy To i dzisiaj, słuchajcie, chcielibyśmy wam pokazać to, co udało nam się zmajstrować w domu ekipy podczas naszego tygodniowego pobytu. My już jesteśmy u siebie w domu.
A wy, jeśli chcecie być z nami na bieżąco, oczywiście subskrybujcie nasz kanał, zostawcie dużo łapek w górę, jeśli chcecie, żebyśmy zrobili więcej odcinków z ekipą i wbijcie na nasze Instagramy, żeby być z nami na bieżąco.
Dobra, tak więc dojechaliśmy do sklepu i lecimy zrobić szybkie zakupy, żeby przygotować rampę do zjazdu na skuter. No i zaczniemy też budowę następnego projektu.
Dokładnie. I musimy zrobić zaopatrzenie.
Brakuje nam drobnych nawózek, ale akurat ze sobą dzisiaj wziąłem ostatnią moją wygraną, więc wiesz, i otwieraj.
Dokładnie. Ale nie, bo jeszcze jest twoja wygrana w garażu, w reklamówce.
<laughs> No dobra, to odbiorę następnym razem. Tak więc auto jest już praktycznie wypakowane, Krzychu nam tutaj pomógł, właściwie majstrowi, bardzo dziękujemy, Krzychu.
Zaraz lecimy dalej z robotami.
Wiadomo. Ja zostałem na chwilę tu chłopaków, bo muszę tylko podrzucić George'a na lotnisko, więc mnie na chwilę nie będzie. I tutaj majster.
Dokładnie, a my w tym czasie sobie zniesiemy wszystkie narzędzia na ogród i zaczniemy pracę.
Ja was zostałem z kamerą i działajcie, i zaraz wracam.
Tak więc część rampy już mamy gotową. Czekamy tylko, aż Mateusz przywiezie nam śruby. No i zaczynamy zaskręcanie stelaży na zasadzie drabiny, które będziemy dawać pod podjazd.
Wow, zarąbiście to wygląda. I to będzie pod takim kątem wyskok.
A pod takim kątem będzie wyskok. Te będą na rozbieg.
I te płyty tutaj będzie do rozpędu.
Tak, będzie tutaj rozbieg. No i na koniec będzie wyskok.
Tu masz pomocników dobrych.
Dobra, tak więc teraz zaczynamy układać całą drogę.
Mocna, mocna rampa. Przygotowania do skoku. Testujemy.
Mniej więcej długość rampy to jest tyle, co jest to tu kostki.
Super. Nawet podskoczyłeś tutaj.
Tak?
No.
Trzeba go będzie opukać jeszcze raz, Krzychu. Bo troszkę będziemy nalewać, bo do basenu potem musi być ten.
Jak myślisz, Krzychu, wszystko wyjdzie, czy będą jakieś problemy?
Mam jakieś dziwne wrażenie, że za rampą on po prostu wpadnie, tak?
<laughs> Też mi się tak wydaje.
<laughs> Bądźmy dobrej myśli.
Też mam takie wrażenie, nie? <laughs> No.
Będzie git. Git?
No, może zaraz zaczniesz po tych takich hopkach skakać, a nie. Tak więc my już skończyliśmy całą rampę, chodźcie zobaczyć, jak to w ogóle wygląda.
Zobaczcie, jest to wytrzymałe. Także mamy nadzieję, że się nie rozwali przy najcięższych sprzętach, jakie tutaj wjadą.
I zobaczcie tam początek wjazdu od wędzarnika.
Wow.
Aż przy basenie tu będzie wyskok. Taki trochę w powietrzu tutaj to wisi, więc no... Nawet jak ktoś spadnie od razu za tym, no to nie walnie w róg, nie? Więc całkiem git. Zobaczymy, jak im wyjdzie to całe skakanie, a my zaczynamy budować następną rzecz, czyli labirynt.
Kolejny dzień. Dzisiaj zabieramy się za robienie labiryntu. Mamy już powiercone wszystko, teraz musimy tylko poskręcać. Plansza będzie gotowa, później jeszcze trzeba zrobić dysk do przechodzenia. Tak więc zobaczcie, plansza jest już gotowa. Wszystko jest poprzykręcane. Trzyma się to mocno. Musimy zrobić teraz jeszcze krążki, którymi będzie się ten labirynt przechodzić.
Niestety mamy mały problem, bo na skrzyżowaniach można ten krążek cały wyciągnąć, więc musimy wymyśleć coś innego. A jakby ten dolny zrobić takiej wielkości jak nawet górny albo i większy. Labirynt jest gotowy, teraz będziemy go wrzucali do basenu i zobaczymy, czy pójdzie w ogóle na dno i będzie się tam trzymał, bo jak nie, no to będziemy musieli jeszcze to jakoś ciężarkami przymocować, ale wygląda fajnie, nie?
Tak, miejmy nadzieję, że po prostu zatonie i już nie będzie robił nam problemów żadnych. Idzie jak kamień.
Idzie. <laughs>
Tak jak mówiłem na początku, jeśli chcecie więcej filmów z ekipą, zostawcie dużo łapek w górę.
Oraz subskrybujcie kanał, żeby oczywiście nie przegapić innych naszych filmów. Staramy się wrzucać regularnie, ale jak wiecie, różnie to też bywa, więc warto zasubskrybować, żeby tam filmy wam się gdzieś pojawiały na karcie subskrypcji.
Dokładnie.
Tak więc trzymajcie się i do następnego razu.
Cześć.
Cześć!